An elegant weapon for a more civilized.
Serial Elif wraca po przerwie do telewizji. Zobacz streszczenie 998 odcinka Elif, który już niebawem w TIFF.
Już wiadomo, co czeka Melek, Elif, Asli i pozostałych bohaterów tureckiej telenoweli.
O ich dalszych losach informujemy w tekście.
Serial Elif już 21 czerwca wraca do TVP po przerwie związanej z Euro 2020.
W 998 odcinku Melek i Mahir bezpiecznie wracają do domu.
Asli wyznaje im, że Elif wymknęła się z domu.
Mahir wyrusza na poszukiwania dziewczynki, prosząc Melek, by została w domu.
Kobieta nie może jednak wytrzymać. Już ma wyjść z domu, kiedy na progu pojawia się Elif, a tuż za nią Macide i Kimet.
Radość i zdumienie wszystkich nie mają granic.
Macide jest zaskoczona, że Asli mieszka z Melek i Elif.
Asli trudno uwierzyć, że Melek pracowała u Haktanrów i że ona i Elif znają Kerema.
Melek opowiada, dlaczego razem z Elif musiały nagle opuścić rezydencję, a Macide o swoich poszukiwaniach.
Mahir orientuje się, że zostawił telefon w domu Melek.
Gdy przyjeżdża na miejsce Asli, informuje go o tym, że Elif się znalazła.
Ze względu na gości Mahir nie wchodzi jednak do środka.
W drodze powrotnej Mahir zauważa Ranę, rozmawiającą z jakimiś podejrzanymi mężczyznami.
Melek chce wyznać Macide prawdę o tym, że jest matką Elif, ale w ostatniej chwili rezygnuje.
Zobacz zdjęcia z 998 odcinka Elif w galerii.
W emisji jest już ostatni sezon Elif. Melek i Elif udało się zbiec przed ludźmi Tarika.
Wiodą teraz skromne życie, widma przeszłości nie do końca je opuściły.
Parla nie poślubiła Kerema, ale zachowuje się jak jego żona i pani domu.
Macide ze smutkiem przygląda się całej sytuacji, nie mogąc pogodzić się z nieszczęśliwym losem swoich dzieci.
Kobieta martwi się także o Elif i Serę, które nagle zniknęły z rezydencji.
W domu zjawia się za to jej siostra, Kimet Ozlem Savas, która ponad 30 lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną.
Macide nie posiada się ze szczęścia. Ta szykuje, planuje jednak zemstę.
ELIF, o czym jest serial?
Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców, nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy.
Kenan, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę.
Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi.
Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca.
ELIF odcinek 998. W poniedziałek 21 czerwca 2021 roku, o godzina 14 w TVP1. Sprawdź streszczenie odcinka 998.